Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Witam w kolejnym unboxingu komiksu kupionego w sklepie Gnom. Jest to tym razem Stan Przyszłości Liga Sprawiedliwości. Komiks ten został wydany przez Egmont w miękkiej oprawie ze skrzydełkami, jest jeszcze tutaj zafoliowany. Cena okładkowa, jak widzicie, jest to osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja, kupując go w sklepie stacjonarnej, w sklepie Gnom w Bielsku-Białej, zapłaciłem za niego zdecydowanie mniej. Tutaj Wam pokażę paragon. Taka jest. Tak, tyle zapłaciłem. Dobra. Mam już oczywiście, zresztą pewnie widzieliście, Supermana Stan Przyszłości, który mi się podobał. Jednym z nielicznych. Mam jeszcze też Batmana, którego jeszcze nie czytałem, ale raczej zacznę od Ligi Sprawiedliwości, bo to mnie w tej chwili bardziej ciekawi. Dobra. Zazwyczaj ze folio, odfoliowywaniem mam problemy, bo to ciężko schodzi, ale zobaczmy, jak będzie tym razem. Ej, muszę sobie kiedyś sprawić jakiś nożyk czy coś. O, jest, puściło. Kogo my tutaj mamy na okładce? Na okładce mamy chyba młodzieżową czy nowe postacie, których nie występowały jeszcze wcześniej. Znaczy większo-, nie wszystkie. Mamy jakąś... To będzie pewnie Damian Wayne albo kto inny. Nie wiem, tak podejrzewam. Tej nie kojarzę, to jest Yara Flor, bo to gdzieś sprawdziłem, to gdzieś widziałem. To powinien być Jonathan Kent, a była jeszcze jakaś postać Teen Lantern, więc podejrzewam, że to może być jakaś inkarnacja tej postaci. Dobra, co my tu mamy? Okładka albumu i oczywiście piękny zapach tuszu. Gdzieś tu będzie podane... Aha, co nam wchodzi w skład? To też jest istotne. Future State Wonder Woman, Future State The Flash, czyli to będzie jakiś speedster. Flash, ciekawe kto nim będzie. Future State Aquaman. No to wskazuje na to, że to będzie jakaś mieszkanka Atlantydy. Future State Justice League. Aha, czyli tutaj cała ta Liga Sprawiedliwości. Dobra. Zaczynamy od Wonder Woman. Ok. D C Comics przedstawia. Tylko czy tu będzie... Będą dalej okładki. To jest część pierwsza. Aha, to jest przerwa. To jest wyjaśnienie. Tu powinien być stan przyszłości. Tu powinna być... O, okład. Tu jest numer zeszytu, więc to jest fajne. Ja takie rzeczy lubię, jak są tak podzielone. Wyścig śmierci, speed race jakby. Wow, ale okładka. Kto to robił? Karen Andrews. Alternatywna. Ciekawe, jaka jest zwykła. Czy będzie pokazana? Eee, to jest zwykła. Lepsza alternatywna. No ale z chęcią sobie poczytam. Z chęcią dowiem się, kim jest ten nowy speedster. Czy tam pojawi się Barry, czy Wally. Bo to też może być intrygujące.
Ok. I na koniec mamy tutaj jeszcze, aha, informacje o komiksach, które wyszły. Czyli kogo my tu mamy? Batmany, Supermany. Ale to też tak trochę dziwnie. Trochę Batmanów, trochę Supermanów, bez Action Comics, bez Detective Comics. Nieskończona granica, tutaj Wieczna Zima i troszeczkę innych komiksów, więc tak się prezentuje Liga Sprawiedliwości. Łącz, zostawiamy ją z Supermanem. Taka sama objętość z tego, co sprawdzałem. Cena chyba też taka sama, okładkowa. I Batman, który jest zdecydowanie grubszy i też zdecydowanie droższy. Bardzo jestem ciekawy tej ligi. Wiem, że Sylwek z Sebastianem już ją omawiali. To może być dla mnie intrygujące wyzwanie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!